No muszą być straty.
O!
Kurwa, że ty tu wjechałeś, ci powiem? Kurde. No tutaj już co KTM to masz płaskie, to już lubisz. Kurwa, no mi się udało tam wjechać, ale ci powiem, kurde. No to teraz tak nie wjedziemy. No dawaj, tak się cofniemy, to nie zawsze
Jaro, patrz w kamerkę, na kamerce zawsze asfalt widać. <laughs> O kurde. O ja. O kurde.
Cały?
Nic się nie stało? O, plastik się rozjebał.
No będzie cały. O
Nadgarstki całe wszystko?
No. O, aż GoPro spadło. O kurwa.
Co, kamerki nie masz?
Ja pierdolę. Ale się kurwa porobiło.
No nie ma źle, bo tylko wypiął.
To by się nic nie stało?
Jaro, nie bój się, będziesz miał nagrane z trzeciej osoby.
O.
Nie, tu wiesz co, wolno trochę jechałeś, wydaje mi się, że to jeszcze chyba było. Kamerka ci też spadła.
Kurde, szkoda, że motocykla nie puściłeś wcześniej, bo on cię ciągnął później.
No, trochę cię ciągnął.
Kurwa, zaczęło się robić niebezpiecznie jakoś.
No, powiem ci, że to już słabo wyglądało.
No.
O. I kamerka ci jeszcze spadła tam.
Dobra.
Jest.
No tam leży.
Nagrywa?
Nagrywa.
<laughs> O kurde.
A błotnik ten? Nie, chłodnicę całej, pompa przeżyła. Luz.
Będzie jeździł.
No dobra.
Spróbowałem.
Tak, wiesz jak to jest.
A, cały przylepiec się urwał.
O kurde. Koniec nagrywania.
Trzeba było na jakąś kropelkę złapać.
Ja pierdolę.
No już to tak trochę.
Ja następnym razem.
Już tak średnio wyglądało.
No.
Ja kurwa za tydzień będę latał.
No trochę motor spadł.
Chyba ci ogon do góry podwił trochę. Czy tak miałeś?
Wiesz co? Bo tu błotnik wypadł ze stelaża. Ale to sobie co?
A tu ci cały plastik wypadł.
No.
A tu się mocowanie chyba urwało.
To sobie przykręcę.
By nie wypadło.
To chyba nie. Tutaj.
Żeby nie było jak 100-450 twoją.
Nie, wiesz co, to się...
Na trititkie przyłapiesz, będzie dobrze.
Weźmie się włoży. Będzie luks, się w domu złoży, będzie jak nowy.
Chcesz ten? Chcesz klucz?
Jeszcze raz.
Chcesz klucz, żeby to wkręcić?
A masz jakieś klucze?
No. Co tam idzie? Ósemka, dziesiątka?
No, ósemka.
A może trója lepiej?
Jak uważasz?
Nie wiem, sam.
Kurwa. Ja tu mam taki problem z to, że jak podjeżdżam, to zaraz mnie na koło stawia. I nijak idzie podjechać. Ja pierdzielę, jak tu wysoko. Kurna, zjadę, to może jakoś zjadę. Chyba se trochę powietrza upuszczę.
Musisz trzymać się motocykla.
No, bo cię rzuca.
Bo jakbyś się trzymał, to byś wleciał.
To byś wleciał.
A tak kurwa nogi do góry masz
I na pająka.
i kurwa lecisz tak jak motor chce.
Ja lekki motor lekki to leci jak chcę.
Ja to dwóch.
Pociągnij go wrzucam. Nie, w dół go pociągnij.
Nie wiem, pomóc ci go jakoś narzucić?
O.
O. No i dobra. Czekaj, może to jest tu... O, to. No, o.
I teraz to już tylko zjechać zostało.
Igor, wiesz, jest plan B zawsze, nie?
Wiesz co tu płaci?
Da radę, a tutaj da radę.
Kurwa, w sumie to dość stromo, jak tak patrzę, kurwa.
Musisz się dobrze włożyć. To co?
Jeszcze na tym zakręcie to...
No tu jest taki niby łatwy, ale nie do końca.
A, bo można było jeszcze tam przepierdolić.
Prosto, tak.
Teraz zobaczyłem, że ja zamiast na jedynce to mi się skrzynia lekko przyblokowała i ja na czwórce tu wjeżdżałem.
O kurwa. A ja tak mówię, coś tu nie masz,
Ej, ale
No właśnie, mi też tak.
tego nie masz w ogóle.
w ogóle ci, ty jak tym jedziesz, to nawet w rezon nie wchodzi. Tak pyr, pyr, pyr i wciąga normalnie.
Tak.
Tak.
O kurwa.
Co
Jakby kontrolę trakcji miał.
Połóż, połóż, nie martw się.
Jaka to technika?
Ja się...
Puścić motor i później se zejść.
Zamiana stron, zamiana ról.
Dobra, zapinamy linkę i wciągamy.
Tak. O tam wyciągarka, o tamto drzewo i...
Kierownicę, a później...
Teraz to już kurwa w 5 osób to chłopie.
Dobra, dobra.
Powiem wam, ciężko tutaj trochę. Gorzej jak w Płocku.
Gdzie
Co?
ja tak umiem? Gdzie ja tak umiem?
Nie wiem, kurde.
Kawał spodni jest zajebisty podjazd. Albo dawaj za dziki lecimy.
Kurwa. Co?
Powietrza nie upuszczasz?
Nie wiem, może bym upuścił trochę.
Wiesz co, powiem ci, że jak nie wjedziesz, łatwiej jest zjechać i drugi raz spróbować, bo te wciąganie to człowieku, zajebać ci idzie.
No. Szkoda, że u nas takich terenów nie ma, by się chłop wyćwiczył. O kurde. Dam radę tu wjechać? Nikt nie mówił, że będzie łatwo.
O, majster, nie weszła.
O!
Dobra, dupę daj trochę. Leci, abyś puszczał, bo ci się do tyłu ściągnie, tylko na wytrzymaj. O luz. Chcesz to daj to ci dupę na będzie ci łatwiej.
No dawaj.
No i teraz majster daje wyjść.
Dobra, dobra.
Teraz się w dół wpierdolę.
No tutaj to jeździ się lubi.
Dobra, tutaj się poczekaj.
Tak.
Chujowo, jak dalej. Chujowo, chujowo, no. Nie, nie, nie trzeba.
A, no.
Kurwa, majster, zajebiście wjechałeś.
Oj, sorki, sorki, kurwa.
Dobra, spoko.
O kurwa, ale chujowa pozycja do zjechania.
Dobra, nie zarzucę. Połóż go już.
No muszą być straty.
A!
Aż się łezka wokół kroi.
Panie kurwa. A dwary w końcu się przydały do czegoś.
Dobra, nic nie pękło.
To już idzie na plus.
Jak tu jechać?
No właśnie, jak tu się wpierdolisz, to już...
Wiesz co, najłatwiej to chyba tędy, bo tu to takie kolejny, że...
Chyba że tu się wpierdolisz.
Ale wiesz co, patrz, on już tu pod nóżkami go złapie. A jeszcze te korzenie.
Wahaczem już się tu blokował.
Ej, stąd jak się wkopie, to tutaj łatwiej przechodzi.
Adam, próbuj środkiem!
Ej, no chyba, że tu by takiego Ubera, ale tutaj też wysoko z miejsca to tak nie wjedzie.
Chyba że tu gdzie ja spróbuję tędy.
Tutaj jest najłatwiej, szczerze mówiąc, bo nawet mi się udało wjechać.
No. I mi nawet.
Lina! Najłatwiej tutaj i tu bokiem wjedziesz, bo no nie wiem, jak chcesz. Albo dawaj tu hardcore, może
Majster, jak ja tu wjechałem, to i ty musisz.
Kurde, powiem szczerze, ja to jeszcze dobrze jak człowiek odpoczął, bo jak tu byś był zmęczony, to już technicznie to...
A idź ty.
Tak najinaczej poczułem.
No. Ja jak stąd wracałem, to takiej małej górki nie podjechałem, taki już zmęczony byłem.
Driftem, kurwa!
Gosia, nic ci nie działa?
Dawaj.
Dobra, kurde.
Ja. Prawej. W kierownicę, żebyś nie uderzył, bo...
No wiem, wiem, bo lecę tutaj, no. Dobra, odpocząłeś? Jedziemy.
No dobra.
Jak już się odpocząłem, to jedziemy.
Takie triki drzewo!
Ja pierdzielę.
Uff.
Coś zawiało!
Ej, ale ty mówiłem, żeby tamtędy jechać.
A tam w chuj błota by było.
Chuj błota.
Teraz to już łatwo.
A ten, nie można obrudzić motocykli. Dobra, łyk wody i...
Jeszcze na zdjęcie musi być.
Tak.
O ja.
O. Tutaj to człowiek wjeżdża i taki zmęczony.
A, mówiłeś tam, że już górki dla mnie za słabe.
No.
To nie zdążyłem ci powiedzieć, że mnie nie porównuj do pisara. <laughs>
Nie no, majster, to komplement, że ty się tam nudzisz w sumie. Tego jedziemy w takie większe, żeby to była górka, a nie jakiś pagórek.
To chyba próg zwalniający.
Ej, majster, to póki co to próg zwalniający, <laughs> jedziemy na prawdziwe góry. Nie no, teraz to jest zajebiście, tu se zjadę i z miejsca podjadę, to ta opona sporo roboty robi.
I nie ruszę. Co?
Tutaj to już jedziesz, ci pomogę. Kurwa, oni gadali, że tu bokiem masz łatwy taki podjazd, łatwiej by ci było, ale chuj, dobra, tu się wciągnie. Poczekaj chwilę, oddechu se złap. I zaraz ci pomogę za lagę. Chuj, to normalnie na kole sieść, to myślę, że go wciągniemy.
No.
Kurwa, że ty tu wjechałeś, ci powiem? Kurde. No tutaj już co KTM, to masz płaskie ten słodycz. Kurwa, no mi się udało tam wjechać, ale ci powiem, kurde.
Ja...
Kurwa, że ty tu wjechałeś, ci powiem? Kurde. No tutaj już co KTM, to masz płaskie ten słodycz. Kurwa, no mi się udało tam wjechać, ale ci powiem, kurde.
Mi to tam gorzej idzie jak tu.
O kurwa, jakie tu błoto.
No.
Kurwa, majster, do tego drzewa byś wjechał. Daj mu może na jedynkę.
No jest na jedynce.
A, to więcej gazu.
Czekaj, cię złapię za lachę. Mało brakuje, tutaj to już wjedziesz. Dobra, daj mi ten.
O to chodzi właśnie. Żeby się nie zmęczyć.
Promotor krzyczał, że mu się podoba.